Serdecznie Państwa witam. Mamy pierwszą dekadę marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie czwartego marzec. Dzisiaj jest poniedziałek, ostatni dzień, w którym pszczółki mogą jeszcze latać i gromadzić py-, pyłek z wierzby iwy. Wierzba iwa jest w szczytowej fazie kwitnienia. Jutro już przyjdą chłody. Noc z wtorku na środek ma już być z ujemnymi temperaturami. Tu mam bardzo słabą rodzinę. Trzy, ponad miesiąc chłodów wytrzyma, wytrzyma ta malutka rodzina. Czy utrzyma się w niej matka, która będzie matką zapasową? Jest piękna ciepłota. Także pokarm białkowy pięknie pszczółki gromadzą. To są dosłownie ostatnie godziny ich pracy. Zważywszy na to, jakie moje rodziny są słabe, wychodzi na to, że te ule są całkowicie opuszczone. Wszystko wyszło w pole. Warunki termiczne w gniazdach rodziny pszczele mają bardzo dobre. Krótka to mu-, komórka, to jest wąska uliczka. Dużo łatwiejsze utrzymanie temperatury w przestrzeni międzyramkowej, czyli w tak zwanych inkubula-, inkubatorach pszczelich.
Tu rodziny są w głębokim cieniu, ale to jest też słaba rodzina. W tej rodzinie całą zimę prawdopodobnie był czerw. Pszczółki się wypracowały i wypracowane leżały martwe pod ganeczkach wylotkowych. Tu jestem koło słabej rodziny. Czy ona <clears throat> przetrwa ponad miesiąc chłodów i spadków temperatury? Dzisiaj o poranku wylotki były zawilgocone, to znaczy, że rodziny pszczele zaczęły pracę na całego. To nie jest mocna rodzina, choć słabe, ale starają się pracować, żeby zdążyć. Żeby zdążyć na maj, żeby być gotowym na zbiór. Ta z kolei rodzinka jest ładna. Ul numer pięć. Do słońca. Tu muszę skorygować ten wylotek, otwór wylotkowy. Może mają za mały. Także moje rodzinki są marne.
Po inne lata miałem, trafiały się takie wyjątkowo mocne rodziny, a w tym roku wszystko na jedno kopyto. Dziwny, dziwny to rok. W zimie były spadki, wiadomo, i nawet jeden był do minus dwudziestu, do minus piętnastu bez parę dni. No i jakoś to w tych moich pancernych ulach te moje biedule przetrwały. Proszę Państwa, nadchodzą zimna, a moje ule są bardzo dobrze ocieplone. Z boku, z góry, małe wylotki. Ponadto jeszcze poujmowałem ramek gniazdowych. Także stworzyłem wręcz laboratoryjne warunki moim rodzinom pszczelim, aby mogły się pięknie rozwinąć. Czym się to skończy? Teraz napływa pyłek, który jest bardzo potrzebny do wychowu czerwiu, ponieważ te młode pszczoły będą bardziej tłuste, bardziej wypasione, lepiej będą wypełniały komórki swoją objętością, swoją masą i nie będzie dochodziło do kopulacji warozy. I ta waroza, która została może już tej wiosny przywleczona, to prawdopodobnie już w tym czerwiu, który jest wychowany, który jest wychowany na nowym pyłku, już zakończy swój biologiczny byt w ulu. Dzisiaj rano dałem te dachówki podwylotkowe.
bo pszczółki, żeby sobie lądowały na tym, a nie wpadały pod ul, żeby dochodziły z tym pyłkiem, bo nie mam czasu być w pasiece i podsadzać je do ula. A ponadto będą dni chłodne, ale temperatura może w dzień po mroźnych nocach dochodzić nawet do plus dziesięciu stopni. I w takie dni pszczoły mogą wylatywać po pyłek przez parę tam minut czy godzinę. I w ten czas taka zmarznięta pszczoła może mieć trudności z dolatywaniem do ula. Jak jest taka podstawka pod wylotkiem, to zawsze ostatnimi siłami pszczółka się do tego dowlecze i dojdzie do ula. No tu pszczółka, o widzicie, podniesie się czy nie. Czy trzeba będzie i interwencji pszczelarza, żeby ją uratować. Na pewno jest bardzo wyziębiona, osłabiona i no, dzielna pszczoła, dzielna pszczoła dała radę się podnieść. I drodzy Państwo, jutro o tej porze tu będzie cisza, spokój. Nie będzie żadnych lotów pszczół. Ostatni dzień, w którym jeszcze mogą sobie nagromadzić pokarmu białkowego. I prawdopodobnie jeden taki koszyczek pyłku będzie służył do wychowu dziesięciu młodych pszczół, bo taka jest proporcja w naszym świecie. W plonach dawniej chłop musiał oddawać swojemu panu na kościół chyba dziesięćczyznę. Ta dziesięćszczyzna na pewno jest z tym związana, że z taki, takim jednym koszyczkiem pyłku pszczoły mogą wykarmić dziesięć młodych pszczół, dziesięć larw.
Oczywiście nie samym tym, bo tam idzie i cukier, i miód. Piękne koszyczki. Tak w pobliżu nie mam tu nigdzie wierzby iwy. Dość daleko są, w granicach czterystu metrów. No ale w te nasze górki pszczółki potrafią się wzbić. Potrafią się wzbić i coś przynieść. Proszę Państwa, z wysokości mojej pasieki serdecznie się z Wami żegnam.